Wiesz, że jeden z najpopularniejszych gestów, który uważasz za całkowicie pozytywny, jest w pewnych stronach świata tak obraźliwy, że mógłby prowokować do rękoczynów? W istocie, choć sygnały niewerbalne wydają nam się całkiem proste i zrozumiałe, kryją w sobie wiele podstępnych pułapek. Witam na czasie Gentlemanów, nazywam się Łukasz Kielban, a dziś rozpoczynamy nową miniserię, w której przyjrzymy się uważnie tym pułapkom, żebyś przypadkiem w którąś nie wpadł. Komunikacja jest kluczowym elementem budowania dobrych relacji z innymi ludźmi. Jeśli bowiem ją zaniedbasz, nawet mając dobre intencje, możesz zaprzepaścić swoje szanse. O mowie ciała mówiliśmy już osobno w innym odcinku, ale ogólnie. Tym razem zajmiemy się jej szczególnym aspektem – gestami. Gesty służą nam do upraszczania komunikacji. Czasem jeden gest zastępuje całe zdania. Co więcej, można go swobodnie przekazywać nawet w bardzo głośnym, gwarnym miejscu lub takim, w którym nie można się odezwać. Bywa też czytelny dla przedstawicieli innych narodów, co zdecydowanie pomaga, gdy słabo znamy język rozmówcy. I właśnie tutaj czają się największe pułapki, gdyż niekiedy zbytnio ufamy, że gesty, które znamy, są uniwersalne i czytelne dla każdego, nawet ludzi z drugiego końca świata. W rzeczywistości bywa wręcz odwrotnie. I to, co dla nas będzie gestem przyjaźni, może być uznane za wyraz wrogości i prowokację. Tak jest między innymi z gestem, który omówimy dzisiaj. Niuanse związane z gestami i ich znaczeniami są tak zawiłe i zarazem tak ciekawe, że postanowiłem przygotować na ich temat całą miniserię. W kolejnych materiałach przyjrzymy się innym przykładom, nie tylko tym obraźliwym. Sprawdzimy, jak funkcjonują one w różnych stronach świata, które warto zapamiętać i których zdecydowanie powinieneś unikać. Kiedy znów ruszysz w podróż, ta wiedza może Ci się bardzo przydać. Zaczynamy od jednego z najbardziej rozpowszechnionych gestów. Zaciśniętej pięści z kciukiem wyciągniętym w górę. W krajach kultury zachodniej był on już od wieków czytelny, a obecnie media społecznościowe takie jak Facebook i YouTube spopularyzowały go jeszcze bardziej. W ogólnym ujęciu oznacza on, że wszystko jest ok, albo że po prostu coś jest dobre. Natomiast analogicznie skierowany kciuk w dół ma przekaz negatywny. Krążą legendy, że znak ten pochodzi z czasów rzymskich gladiatorów, którym za pomocą wyciągniętej ręki, pięści i kciuka pokazywano walczącemu, czy powinien dobić przeciwnika, czy może oszczędzić mu życie. I faktycznie, z tego co wiemy, istniał taki zwyczaj, ale historycy nie zdołali potwierdzić, jak wyglądał ten gest. Wcale więc nie wiemy, czy kciuk wyciągnięty w górę służył okazaniu łaski, czy wręcz odwrotnie. Może nawet jego ustawienie było jeszcze inne.
Szukając najwcześniejszych przykładów tego gestu w znaczeniu pozytywnym, trafiamy dopiero na obraz Lunch Diego Velázqueza z 1617 roku, na którym jeden z bohaterów zdaje się używać właśnie tego gestu. Wcześniejszych nie znamy. To jednak nie jedyne znaczenie tego gestu i to w naszej kulturze. Machanie pięścią z wyciągniętym kciukiem jest znakiem rozpoznawczym dla autostopowiczów. Skierowany w górę lub w kierunku podróży jest dość czytelny dla większości osób z różnych stron świata. Nie znalazłem jednak jego źródła, więc jeśli je znasz, koniecznie napisz w komentarzu. Dodam, że niekiedy spotykaną alternatywą tego znaku jest wyciągnięcie ręki w bok i machanie otwartą dłonią, aby zwrócić uwagę kierowcy. Kciuka używają też nurkowie, pływający z butlą. Kciukiem wyciągniętym w górę sygnalizują innym nurkom, że zamierzają się wynurzyć. Jest to niekiedy mylące dla osób, które nie znają tego zwyczaju. Z kolei ten sam gest, ale skierowany ruchem za własną głowę, jest u nas odbierany jako mało uprzejme wyproszenie kogoś z danego miejsca. A w kilku innych krajach, takich jak Niemcy, Francja czy Węgry, może on oznaczać po prostu jeden. I zwróć uwagę, że w Polsce jedynkę sygnalizujemy palcem wskazującym. Pięść z wyciągniętym kciukiem nie jest jednak zawsze pozytywna lub neutralna znaczeniowo. Może być też bardzo obraźliwa. Jest tak na przykład w krajach Bliskiego Wschodu i Azji Środkowej, szczególnie w Iranie, Iraku czy Afganistanie. Jest to sygnał równoznaczny z wyciągnięciem palca środkowego. W dosłownym rozumieniu jest to nawiązanie do analnej penetracji, czyli jednej z największych możliwych potwarzy, zwłaszcza pomiędzy mężczyznami. Nic więc dziwnego, że w tych krajach może dojść do rękoczynów z powodu tego gestu. Lepiej więc go nigdy tam nie używaj. W tym odcinku zajmiemy się jeszcze pokazywaniem środkowego palca skierowanego ku górze z pozostałymi palcami zagiętymi. Ma on bowiem to samo znaczenie, co wyprostowany kciuk w Iraku czy Iranie. A co ciekawe, ma też potwierdzoną historię sięgającą starożytności. Wiadomo nam, że środkowy palec służył do obrażania innych już w antycznej Grecji. Miał on przypominać fallusa, a zagięte palce przy nim jądra. Również nawiązywał do analnej penetracji, co już w Grecji było jedną z największych obraz i symbolem zdominowania drugiej strony. Jak więc widać, idea tego gestu i jego znaczenie przetrwały do współczesności, ale w różnych krajach przybrał on odmienne formy. Co ciekawe, w przypadku środkowego palca nie możemy mówić o innych znaczeniach, niezależnie czy pozytywnych, czy neutralnych. Ten gest ma tylko negatywne i może uchodzić za notabene najbardziej uniwersalny na świecie.
Jego długa historia wcale mu jednak nie dodaje szyku, więc zdecydowanie odradzam używania go gdziekolwiek. Znasz jeszcze jakieś znaczenia gestów, o których dzisiaj mówiłem? Jeśli tak, podziel się nimi i dodaj, gdzie one funkcjonują. Daj też koniecznie znać, czy podoba Ci się ten pomysł na nową miniserię. W następnej odsłonie omówimy inny gest, który sam często stosuję, ale w niektórych krajach można oberwać za niego po głowie. Ja już na tym kończę, a my tradycyjnie widzimy się w kolejnym odcinku. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!